Witam, witam, z tej strony Matt two Hot, a to jest Zagrajmy w Magic the Gathering Duels of Planeswalkers dwa tysiące trzynaście. Tak, kampania. Kurwa, długa nazwa faktycznie. A, i od razu przepraszam, że nie nagrywałem ostatnimi czasy nowych odcinków. Z, oczywiście coś mi się zjebało konkretnie. Moje słuchaweczki z mikrofonem, ale wymyśliłem coś nowego. Nagrywam w tej chwili na kamerze <laughs> internetowej P S I, znaczy no kamerze do PlayStation. No bardzo jestem ciekawy tego, jak to wyjdzie. I dlatego możecie słychać klikanie też również, bo wiadomo, dźwięk przestrzenny, a mam blisko, blisko myszkę głośnika, bo nie widziałem, y, mikrofonu, nie wiedziałem, nie mam gdzie go nawet postawić. Dobra, y, dzisiaj zagramy z Ordikiem, talią rycerzy. A zagramy sobie... Hmm, zastanówmy się. Czymś fajnym, czymś fajnym. Zaraz coś wymyślę. Green Procession. Hmm, pomyślmy. Dobra, niech będzie. Czarno, białą, stawiającą na wysysanie życia. Ech, multigun, dobra, nie, nie ma many. Dobra, tu jest jej aż ponadto, ale może być. Co my tu mamy? O, to jest bardzo fajny czar. Mm, to też jest bardzo fajny czar. I tani. To, że zabiera mu co turę jedno życie danej kreaturze, a kreatura jest zablokowana. O, dziwo, dziwo, nic nie walnął, to my sobie walnijmy fajnego maga, Onyx Mage, który za dwie many daje Death Toucha jakiejś kreaturze. Death Touch to to, jeżeli kreatura zostanie uderzona, yy, czy tam uderzona, albo ona uderzy w jakąś kreaturę, już kurwa nie pamiętam. Yy, nie dość, że nasza, no, załóżmy, ginie, to i przy, zawsze przeciwnika też ginie. I to jest bardzo fajne. On już wysłał tutaj, widzę te kurwa sowy. Co to gryfy? Hołki. Dobra. O, oreły. Okej. Hmm. Dobra, dajmy to artefakt jakiś. Jeżeli to poświęcimy, dostajemy tyle życia, ile w danej turze zostało stracone przez iluś graczy. Dobra sprawa chyba jest na więcej niż dwóch taki artefakt. Tak mi się wydaje. Bo jak ktoś tam mnóstwo życia straci... O, widzę pierścień znowu, trzeba mu rozpierdolić ten enchantment. Bardzo fajna sprawa. O, fajny ten diabełek. Diablo. Tracimy jedno życie, ale drafujemy sobie karty. Dostajemy jedną kartę. I co za jeden? Szkoda. Dobra. Za jeden. Teraz mu wzrośnie dwa dwa, ten pierścień mu daje, a jeszcze nie.
Kurwa, no nic nie mogę rzucić, to się nie opłaca. Dobra, zróbmy to inaczej. Czy to potwora? You may creature, tak, szkoda. Zaatakujmy za dwa. Jak nas zblokuje, to tym lepiej. Nie, nie blokuje. Wchodzi za dwa. Okej, on już ma do osiemnastu. Chwila spokoju, chwila błogości. Nikogo nie ma w domu, w mieszkaniu. Jestem tylko ja i mój przyjaciel komputer. <laughs> E, tak się śmieję. Za dwa do siedemnastu i rzuca sobie skurwesyna. No dobra. Dajcie mi jeszcze jedną manę dla musy. Jedna mana. Jedna, jednuśka. No. Dobra, rzućmy tego demona, bo się jeszcze nad tym zastanawiam, bo on na pewno mi go stapuje na swoją turę. No i za dwa. No, blokuje, o dziwo. Dobra. Fajnie, fajnie. No, mana podeszła. Grałem, spróbowałem nakręcać to wcześniej, ale kurwa. Nie oszukujmy się, w tej w grze, w tej grze komputer zawsze ma lepszą, lepszą rękę. Zawsze mu lepiej podchodzi. O, na przykład teraz. Do piąteczki, kurwa. Ale spoko, spoko. O to mi chodziło. Tak, usunę sobie jedno życie. Do szesnastu i dostanę kilka fajnych kart. Walnijmy to na tego potwora. Pięknie, walnijmy to na tego potwora. Znaczy no ogólnie. Pięknie. Walnijmy, zużyjmy to do czarnej. Niech będzie, ale pięknie mi idzie. Zaatakujmy. Za sześć. Nie bronią. Hmm. Do dwunastu ma i usuńmy to. I mamy dwadzieścia trzy życia. Świetnie, ale on dostaje cztery cztery. A może nawet mnie napierdalać. Mnie to wielkiej różnicy nie robi. Już do jedenastu. Z góry chyba przegrał. Mam jeszcze kartę pułapkę. Exiluję daną kreaturę. No i potworka Gravedigger. Jak sama nazwa mówi, wracam sobie kreaturę z graveyarda. Graveyardu. No. Kolejny orzeł, kurwa.
Aha, no i to tam ta karta pułapka, dyby. Tak, stracimy życie. Co nam doszło? O, nie najgorzej. Rzućmy to teraz to. Rzućmy. Nie, nie, nie. Rzućmy tak, rzućmy to. Ulepszmy go. On ma lifelink, on dodaje nam życie, jeżeli zaatakuje. I rzućmy to. Exile. Okej. Ciekawe, czy będzie bronił. Chyba musi, bo inaczej no, nie będzie widział tego w jasnych barwach. Na razie to jest dobre, bo trzymam rękę na pulsie. Tak silnymi, silnymi kreaturami. A on nic nie może mi zrobić w tej chwili. Dokładnie. No, siódma mana już u niego. Hmm. Dobra, dodaję sobie <laughs> po co, nie wiem. I tak nie może nim bronić. Straćmy jedno życie, wiadomo. Ability potwora. O, fajne, fajne. Rzućmy Drakulę, czy co to kurwa jest. Jeżeli coś umiera, przeciwnik traci jedno życie, a ja dostaję jedno życie też również. Bardzo mi pasuje, ale to już będzie za dziewięć. On zostanie, zostanie mu... O, sprytnie. <laughs> Damage nie wejdzie, bo rzucił kartę pułapkę. Dobra. O, to jest bardzo fajna karta. Co turę mogę sobie wyciągać z jego albo z mojego cmentarza jak, jakiegokolwiek chcę potwora. Świetna sprawa. Jedna z lepszych. Chciałbym ją mieć w prawdziwej, no, w swoim prawdziwym, realnym deku. Usuńmy sobie życie. I tak, to już koniec. A czemu on się ożywił? Nawet nie spojrzałem. Enters the battlefield, you may have target players. To jest skurwysyn. Rzućmy tego. Lwa. Chimerę, czy co to jest? Ma lifelink i odejmuje mu się kontuery. On powinien mieć... Dobra, ale kończmy to już. Nie będziemy przedłużać. Też bardzo ciekawa karta, która teraz weszła, ale to już na następny raz. Za i minus dwa. Król Magica jest tylko jeden. To ja, mówił Matt to Hot. Trzymajcie się, na razie. Do zobaczenia w następnym odcinku.